Łazienka z tynkiem gipsowym? Chodź, pokażę Ci, jak przygotowałem tutaj podłoże, wiedząc, że będzie płytka 30 na 60 i wanna. W pierwszej kolejności zabrałem się za szlifowanie tynku w celu pozbycia się mleczka gipsowego, używając do tego celu żyrafy z siatką gradacji 40. Bloczki gipsowe również przeszlifowałem po to, by je oczyścić. Do tego celu jednak polecam użyć tarczy garnkowej. Po tym zabiegu zmierzyłem wilgotność tynku, pamiętając o tym, że nie może przekraczać ona 1%. Następnie aplikacja gruntu wodnego. Tynk gipsowy obficie zagruntowałem metodą mokre na mokre, a na bloczki wystarczyła cienka warstwa gruntu. No i kolejny pomiar wilgotności. Po to, by upewnić się, że woda z gruntu w 100% odparowała, a tynk utrzymuje parametry wilgotnościowe sprzed jego aplikacji. Po wyrównaniu chłonności podłoża przyszedł czas na kolejny etap, czyli naniesienie gruntu sczepnego. Po tym, jak grunt sczepny wysechł, w strefach mokrych przystąpiłem do wklejania taśm uszczelniających i mankietów do oczek hydraulicznych. Folię w płynie naniosłem w dwóch warstwach, pierwszą zaaplikowałem pędzlem, natomiast drugą poleciałem z wałka. I takim oto sposobem mogę zabierać się za płyteczki. Na razie, cześć!